Witam wszystkich z Osady Poli, okolice Wisły, województwo śląskie, a dokładnie Koniaków. Osada Poli to pięć domków skandynawskich, które są usytuowane w ustronnym miejscu z pięknym widokiem. Każdy z tych domków ma swój parking. Okolica domków jest bardzo zadbana. Jesteśmy właśnie na tarasie przed domkiem, gdzie znajdują się meble oraz grill do przyrządzania potraw, ale główną atrakcją jest balia opalana drewnem. Szczególnie wieczorami widok zapiera dech w piersiach. Zapraszam teraz do środka. Po wejściu do domku po lewej stronie mamy łazienkę, bardzo czystą i ładnie wyposażoną. Prysznic, ręczniki, szlafroki na wyposażeniu. Na dole mamy taras z super widokiem przez okna, wygodna sofa, w kącie kominek, w narożniku kuchenka. Wchodząc po drabince na antresolę, wygodne łóżko dla dwóch osób.